Witam Państwa serdecznie po urlopie. Gościmy dzisiaj u Czarka Malejki w Kocierzewie Północnym. To jest odmiana Szampion. Szampion, który ma stosunkowo tutaj bardzo słaby wzrost, ale owoców jest naprawdę ogromna ilość. Te owoce mają jeszcze ponad półtora miesiąca wzrostu i jeszcze w tej chwili będziemy chcieli je podpędzić, poprawić ich smak, stosując Expando. Expando jeszcze dzisiaj. Mieszanka będzie następująca. Najpierw 2 kg na hektar Kinglife CaN, później Kaptan i na koniec dolewamy Expando, 5 litrów na hektar. Proszę popatrzeć. To jest w tej chwili taka wielkość owoców. Expando poprawi nam nie tylko wielkość, pamiętać proszę też o tym, że Expando również poprawia zawartość cukrów. Zawsze we wszystkich doświadczeniach, czy to są jabłka, czy to truskawki, czy borówki, zawsze jest dużo więcej bryksów w owocach po zastosowaniu Expando.